Jest. O, prawie było. Ucieszyłem się za wcześnie. Cieszyłem się za wcześnie. Jest trochę podlany, zalany silnik, ale ten pan się lepiej przecież na tym silniku zna niż ja. Witam Was serdecznie dnia kolejnego. Temperatura bardzo, bardzo dobra. Godzina przed 10. Wybieram się dzisiaj zwiedzać port. Jadę do Mirka. Mirek jeszcze jest cały czas do końca tego tygodnia. Chyba. W Dżakarcie pojedziemy sobie pozwiedzać stary port Dżakarty. Także rozsiądźcie się z kronikarskiego obowiązku, szpeknijmy. Coś robią jakieś okapy, daszki, dobra. Taksówka czeka. Pozdrawiam Was serdecznie. Widzimy się za chwilę. Jesteśmy już z Mirkiem. Wyprawa się zaczyna. Zanim dojechałem do Mirka, to minęło ładna godzina. Jechaliśmy skrótami, minęła godzina, a normalnie 20 minut się jedzie, a skrótami godzinę 20. I teraz zamówiliśmy taksówkę, ale musimy sobie ją znaleźć, bo ona gdzieś tutaj w takim korku stoi.
I pewno postoimy sobie w tym korku jeszcze z godzinę jak nie lepiej. Może by było warto tą odmówić i zamówić sobie inną. No ale wszyscy jadą skrótami. I to są właśnie skróty. Skróty są zawalone i kto sobie drogę do domu skraca, ten później wraca. Tutaj zobaczcie, stoimy, czekamy na tą taksówkę, niech ona do nas podjedzie. Tutaj chłopaki. O, jest taksówka. Jest taksówka. Tutaj chłopaki sobie rządzą, a tutaj zajrzymy na podwórko. Na podwórku robią zbrojenia, cudują i można sobie kupić jedzonko u pani. Idziemy do naszej taksówki wreszcie. Zobaczymy, jak długo nam to zajmie. Zobaczcie, co chłopu biednemu tam namazali na siebie, no. A ja myślałem, że oni tacy porządni są.
Lagu yang asik-asik cuma di Hot.
No i właśnie się przedzieramy. Przedzieramy się w stronę portu się przedzieramy. W stronę portu się przedzieramy. Dojechaliśmy i tutaj będziemy zwiedzali ten stary port. Jakieś przekropne, przekropne chmury przelatują. Tam jest pan, który pilnuje porządku. My dojdziemy sobie tutaj kawałek do portu i będziemy szukali tego portu. No, docelowego naszego starego, starego portu w Indonezji, w Dżakarcie. No tutaj zobaczcie, jak słodką wodę ktoś. Tak mi się wydaje, że to jest na słodką wodę. Dobra, czekamy na mir. Tutaj dochodzimy, tutaj są toalety, jedzenie. To jest Batavia, Batavia Marina, to jest tam, gdzie chcemy właśnie się udać. Gdzie udajemy się na Batawię Marinę. Tutaj są jakieś jedzonka, tu całe takie. Zobaczymy. Godzina 12 się zbliża. Coś do jedzenia trzeba będzie sobie ogarnąć. Kolejny znak informujący o starym porcie w Indonezji. Fu, w Dżakarcie. Co ja mam z tą, że w Indonezji? No, Dżakarta jest w Indonezji. Tam zobaczcie, jakie idą czarne chmury. Oby nas oszczędziło. Tu jest wizytówka. Wizytówka na wejściu. Na wejściu wygląda to tak. Kwiatuszki, żaglowiec, dwumasztowiec, żaglowiec, dwumasztowiec. O, i tak nas przywitywuje stary port. A tutaj ludzie sobie fajnie mieszkają w tym porcie. Ok, idziemy obadać, co tutaj się dzieje. Sprawdzimy tylko, co można, czego nie można.
Tutaj możemy zauważyć załadunek, stare drewniane łodzie, załadunki. Zobaczcie, ile wożą towarów. Rozwożą towary na te wszystkie, na te wyspy przyległe. Te ciężarówki takie długie. Tam jest ładna wciągarka spalinowa z silnikiem diesla. Wszystko jest. Gdzieś mi Mirek mi znowu zginął, nie wiem, gdzie on poszedł. W każdym bądź razie tutaj możemy zauważyć, jak sobie ładują i wypływają sobie takimi stateczkami w morze. Pan już do nas kiwał, żebyśmy sobie łódką popłynęli. Łódką nas opłynie nas łódką. Gdzieś tutaj dookoła portu. Od razu muszę się zapytać, jaka cena była. Ja już w tym porcie byłem kiedyś. Są moje pierwsze zdjęcia z tego portu, jak byłem w Indonezji. Jak dotarłem tutaj do Dżakarty. Tu możecie zauważyć takie siodełko zrobione z lin. Towar tutaj się kładzie na tą, podczepia się pod wciągarę. Wszystko idzie do góry. Wszystko po to, żeby jak najlżejszy i jak najmocniejszy było właśnie te siedzisko, w którym towary się, goście to się podnosi do góry. Tutaj gościu czeka na towary, tam wiozą jakieś beki z chemikaliami. Także zobaczcie, tutaj wszystko zapakowano, albo czeka na rozładunek, albo już zapakowane i czeka na wyjazd. Dźwigi portowe do ustawiania kontenerów. Tutaj nie wolno kamerować. Ja to lubię takie maszyny. Ja to lubię takie maszyny. Tutaj zobaczcie na tle, na tych chmurzysk sobie te łódki na... No, wiecie, że trzeba konserwować. Pani przywiozła im jakieś napoje, jedzonko. Oczywiście pędzimy zobaczyć, co tutaj jest dalej. Najgorsze to tutaj boję się, że ta chmura zaraz przyjdzie. Mirek tam cały czas coś grzebie z tymi kamerami, zamiast kamerować. To on grzebie. Podglądamy trochę Mirka w pracy. Mirek w pracy. Tu jakieś ujęcia. Gdzieś tam chodzi, przechodzi, coś tam cuduje. No, profesjonalnie, a nie tak jak u mnie. Zobaczcie, jak nabrzeże worami z piasków zrobione. Już też by trzeba było to wybrzeże trochę posprzątać. Mam nadzieję, że jak przyjdzie ta chmura, będziemy mieli gdzie się schować, chociaż tu nie bardzo jest gdzie się schować.
No i tam dalej już chyba nie dojdziemy, bo tam zobaczcie, wszystko pozalewane, a my gumowców nie wzięliśmy. Wszystko pozalewane, nie wzięliśmy gumowców. Takie błocko. Także tutaj te porty się tutaj chłopaki sobie śpią. W tych przyjechali i czekają na rozładunek. Także nie wiem, będziemy tam dalej się nie da rady przejść tam dalej. Zobaczcie, ile tu jest małych rybek tutaj w tych kałużach. Sobie żyją i pływają. Tak tutaj to wygląda. Stare, stare statki, stare porty. Jakby nie ten deszcz, to byśmy sobie wzięli łódką, przepłynęli łódkę, ale boimy się, że zaraz nas tutaj złapie deszczuwa na tej łódce i będzie masakra jakaś. Pani obwozi tutaj jakieś jedzonko. Ale się wiatrzycho zrywa, ty zaraz nam da tutaj. Udało nam się wskoczyć do kontenera. Udało nam się, to znaczy to było wiadomo, że przyjdzie taka chmura, tutaj cały przewodnik zaprasza nas na łódkę, ale w takich chmurach to wam jeszcze pokażę. To wam jeszcze pokażę. Paniusia. Paniusia przyjechała do starego portu. Oczywiście mają zamówionego kierowcę. Mają zamówionego tego gościa z parasolką. Za to się ekstra płaci, ale można i tak zwiedzać. Każdy zwiedza jak może, a my sobie tutaj przeczekamy po prostu. Przeczekamy sobie tutaj tą burzę. Tutaj z nami jest kapitan łodzi.
To Sulawesi.
O, Sulawesi.
To the boat in Sulawesi.
O, kapitan łodzi pływa do Sulawesi. A no to widzicie, to nie taki zwykły gościu. On nas tutaj namawia, żebyśmy przepłynęli się łódką i zaraz zobaczymy jego kapitańską łódkę, tylko czekamy,
Weather not good, rain. Not good to swim around.
aż ten deszcz przeleci. Mam nadzieję. I zobaczcie, w przeciągu dosłownie kilku minut zrobiło się jezioro, tu gdzie jesteśmy i tam gdzie chodziliśmy na tym deptaku, nazwijmy to, zrobiło się jezioro. Taki mały deszczyk. Po prostu spadły hektolitry wody w przeciągu kilku minut.
Tutaj pan nam opowiada, że te statki nazywają się Pinisi. Yes? This board is a Pinisi.
Ya.
I pływają na Sumatrę, pływają na Borneo i na takie mniejsze wysepki z towarami, czyli zaopatrują dalszą część Indonezji, ale to nie tylko z Dżakarty statki tam wypływają w te kierunki. Ale to są statki jeszcze drewniane, niektóre tam są metalowe, a stare. Widać, że mają kadłuby, są z drzewa drewniane, a już te nadbudówki widać mają części metalowe, także deszczyk przestaje padać. Troszkę zelżał, tylko że tak się zaniosło jak na długie opady. Ale nie poddajemy się, czekamy na polepszenie pogody i ruszamy. Godzina minęła. Jaskółki dalej nisko latają. O, nie wiem, czy widzicie. Czekamy. Kapitan nas nie opuszcza. Kapitan łodzi podwodnej nas nie opuszcza, a my czekamy, aż te deszcze przestaną padać, żeby się wybrać na wycieczkę albo przepłynąć po prostu z tego portu do innego portu. No może się uda. Ale jeszcze godzinę czekania.
Udah beres no. Saya bergiliran di situ, saya nomor 2, ada teman saya nomor 1.
Tutaj właśnie nam tłumaczy. Jednak zdecydowaliśmy, że popłyniemy.
Numerem 1. Nie wiem, o co chodzi. Chodziłem tam na...
A to tak jak taksówkarz, jeden jest pierwszy, drugi jest ten. To czyli będziemy płynęli chyba z jego kumplem.
Ya.
No, bo z nimi.
Jakoś tak, jakoś tak. Dobra, idziemy zobaczyć, co się dzieje. Dobra, stwierdziliśmy.
150.000 rupiah. Iya.
100,000.
Dua orang 100 itu pulang pergi mau.
Widzicie, przed chwilą gościu tutaj rozwalił tą barierkę przy cofaniu.
Dwie setki osób chodzi tam z powrotem. Dwie setki albo
Pędzimy na łódkę. Pędzimy na łódkę, dogadaliśmy się. Chcieli trochę z nas zedrzeć, ale to profesjonalne łodzie nie są. Chcieli z nas trochę zedrzeć, musimy takimi schodami. Takimi schodami się dostać. O. I to są takie łódeczki, którą popłyniemy.
Itu ada teman saya, ya.
Bo popłyniemy tamtą łódeczką, ale tam nie ma dachu ta łódka.
Ya.
To jest...
Kalau saya punya ini, saya punya. Tapi kan
No, popłyniemy za Kapitan D.
ya dia dulu baru saya.
O, także popłyniemy taką bez dachu. Trzeba będzie chyba założyć coś.
No, a jak się dostać na łódkę? Po prostu bierze się styropian i się pływa na stropiany. Pianka poliuretanowa. I tą pianką możemy sobie tutaj pływać między statkami. My będziemy się odpychali tutaj. Tu widzicie z bliska widzicie te statki. One wyglądają na zardzewiałe, ale te rdzewienia to są po prostu od nitów. Od nitów, od gwoździ, a tak normalnie tutaj te łódki są zrobione są z drewna. Także wypływamy na, może nie na pełne morze, ale gościowie klienta nie wypuszczają. Prawda, Mirek?
Tak jest. I bardzo dobrze. Uważaj, siadaj, bo cię zaraz zwinie z tego.
No jestem stary rybol, chłopie. Ja jestem stary rybol, to ja się nie boję płynięcia. Ale biorę sobie czapkę, miałeś sobie ubrać. A ja sobie ubiorę sobie te. No i oczywiście śmieciowisko. Tu jesteśmy pod taką łodzią, widzicie, jesteśmy pod dziobem takiej łodzi. Gościu się nie podzielił się z Mirkiem tym. No, deszczyk, tym płaszczem przeciwdeszczowym. Pan odpala silniczek. Przynajmniej próbuje. Zrobi nam przejażdżkę. Korbkę ma. Teraz tą korbką, patrzcie. O, za szybko, proszę pana, trzeba ze 3 obroty zrobić. O, więcej nawet. 8, 9, 10. Odpowiednio, musi odpowiednią prędkość nabrać koło zamachowe. I się nie udało.